Kim jest Kaśka? Kaśka to Kaśka. Kaśka jest sobą, nawet gdy się przebiera. Kaśka jest straszna. Kaśki się boi nawet urząd miasta. Kaśka jest wielka, zwłaszcza gdy wyjaśnia. Kaśka wzięła los w swoje ręce i nikt go już więcej nie widział. Umarł Bóg, niech żyje Bóg. Kaśka go przerasta. Gdy Kaśka pije, będzie padał deszcz. Kaśka to szamanka i wyszukiwarka. Instamatka, zielarka. Miłość boska i własna, yin i yang, twarz i maska. Wkrótce poznasz Kaśkę. Kaśka się rozrasta. Kaśka wierzy w sprawiedliwość. Kość przejechanego zwierzęcia zamienia się w ostry szpikulec i przebija koło. Innej sprawiedliwości już nie ma. Tu, gdzie dziś stoją kobiety, kiedyś były drzewa. Emancypacja. Piszę takie coś. Prawdy. Zazdrosne królewny udają, że nie wiedzą o sobie nawzajem. Rozróżniasz je bez potrzeby. Wszystkie robią to samo. Są tu po to, by cię zmęczyć. Treścią, formą, rytmem i zaniedbaniem. Prosić, byś rozgryzł gorzką część owocu. Zobaczył, jak często mówiąc krok życia, masz na myśli śmierć. Kaśka wzrusza ramionami, rzuca kamień w wodę i słucha, jak ziemia rymuje. Potem patrzy na mnie i mówi: wyrzuć to, logika świata cię wykorzystuje. Diagnoza brzmi: to, co mówi Kaśka, to nieprawda. Kaśka przyznała się lekarzowi, że umie przybrać postać zwierzęcia. Nic nie zrozumiał. Zapisał w aktach schizofrenia. Odpowiedziała: nie boję się ciebie. Nie wiesz nawet, jakim jestem drzewem. Nic mi nie możesz zrobić. Jestem liściastym. Takim, które wie, jak to jest wszystko stracić. Kaśka szepcze mi do ucha. Nie mów nikomu. Okłamałam go. Powrócę jako piorun. Rytuał przejścia. Kaśka nie pozwala mi już bawić się męskimi zabawkami. Zasłania mi oczy. Zabiera Foucault, Junga i Miłosza. Zezowacie objaśniacze pisma, mówi. Wrzuca ich do ognia. Mówi, wąchaj. Mówi, przestań pytać, musisz się zatrzymać. Wszystko wyszydza. Kaśka twierdzi, że ciało po śmierci rozkłada się wprost na monety. Każda warta megabajta. A prawda to zgodność sądu i lajka. Albo taka historia, że książki przynosi bocian. Kaśka chce, żebym przestała wierzyć w słowa. Uważa, że się w nich chowam. Mówi, słuchaj, on, ona i Netflix. Ojciec, Syn i Duch Święty. Przemoc, seks i język. Tutaj jest historia.
Poezja i pisanie wierszy generalnie w 80, tam szacowania są różne, to jest to wajbowanie, to jest to, jak żyjesz, to już tam się zaczyna pisanie wiersza. I w moim odczuciu właśnie praca nad swoją tożsamością, nad takim autentycznym i szczerym przeżywaniem rzeczywistości, to jest to, gdzie się zaczyna pisanie poezji. A samo zapisywanie to jest niekiedy 2 tygodnie, niekiedy 2 dni, to każdy ma inaczej, prawda? Dla mnie
Jasne, bo to mówimy o jakimś też, mówisz o jakimś procesie twórczym. Natomiast jeżeli chodzi o te kwestie, chciałem dopytać tak, te kwestie zabawy, czy można by utożsamić poezję w twoim wykonaniu, w twoim przykładzie z zabawą i na czym ta zabawa konkretniej by właśnie miała...
ja bym chciała, to jest taki mój manifest, to jest takie moje założenie, a ta
Czy to już może wajbowanie jest już w jakiś sposób zabawą, tak, z tą poezją, czy nie do końca?
Tak, jak najbardziej. To się zaczyna już właśnie na tym etapie przeżywania i to jest zapis przeżycia po prostu. To się zaczęło już na etapie doświadczania. To z kolei jak rozumiemy zabawę, to też jest kwestia otwarta, prawda? Dla mnie w zabawie ważne jest to napięcie. Z jednej strony ten element taki lekki, to mamy na myśli zazwyczaj, z tym nam się to kojarzy, ale z drugiej strony jest to coś super poważnego. Jest to jedna z takich metod odkrywania rzeczywistości, no może nie typowo ludzka, ale generalnie taka, która poznawczo ma niesamowity potencjał. Nazywa się ją niekiedy formą eksperymentu, takiego najbardziej odkrywczego. I właśnie to napięcie pomiędzy jakimś takim elementem poważnym. Jak sobie przypomnimy jakąkolwiek zabawę taką z dzieciństwa, czy zabawę uprawianą w dorosłości, to zabawa jest czymś, w co trzeba wejść całym sobą. Jak gram w piłkę, to dobra zabawa polega na tym, że ja chcę po prostu być, nie wymienię teraz nazwiska, czuję się z tym potwornie, ale chcę być tym kimś, tym chłopakiem właśnie, który tę bramkę zawsze strzeli. I to jest ten element taki poważny zabawy. Natomiast zabawa polega też na tym, że ja wiem, że to jest pewien kontekst i ja z niego za chwilę wyjdę i ja z niego tak samo łatwo wyjdę, jak weszłam. I to jest ten jakby problem ciężkości tożsamości, który mnie prywatnie, z którym ja prywatnie walczę po prostu. Nie chcę takiej tożsamości. Mimo iż sama wchodzę w takie role, które są potwornie trudne do opuszczenia, jak choćby role zawodowe, to jednak moim takim marzeniem i planem też na twórczość, takim moim projektem jako artysty, jest to, żeby tę ciężkość jednak zneutralizować, żeby nauczyć się tego łatwego wchodzenia i wychodzenia w rolę. Uważam, że w tym jest cała, cała frajda i cały taki życiowy potencjał.
Z jednej strony jest to jakby pewien nadmiar, jest to właśnie zabawa, jest to gra, jest to jakby niepotrzebne, niby niepotrzebne, a tak naprawdę okazuje się, że Gdzie nie spojrzymy, to właściwie nasze życie na czymś takim się opiera właśnie, prawda? Jest to, więc właśnie z drugiej strony jest to coś jakby absolutnie fundamentalnego właśnie, poważnego.
No też po prostu właśnie zabawa jako, nie wiem, taka najbardziej pierwotna metoda poznawania świata, badania świata.
Też tego wymiaru ludzkiego, bo ta warstwa ludzka, ona jest bardzo trudna do eksplorowania. Jak tutaj zapytał, a nie mogę tego powiedzieć, ale zapytałaś wcześniej <laughs> o to, czym jest język i czym on się wyróżnia, to język pozwala dotrzeć do tej typowo ludzkiej warstwy poznania, bo o ile mogę obrazami poznawać rzeczywistość materialną, to człowiek już wymaga innych narzędzi i język jest właśnie takim narzędziem, które abstrakcyjnie pozwala mi zrozumieć, co ty czujesz, bo to, co ja czuję, jest po pewnym czasie strasznie nudne, prawda? Być cały czas patrzeć tymi samymi oczami, dla mnie osobiście to jest strasznie nudne.
To jest ciekawe, co mówisz, dlatego że to przenosi deklarację korzystania ze słownika psychologicznego, o której mówiłaś w swojej Ars Poetice, trochę w stronę przestrzeni socjologicznej, prawda? To znaczy z tego od samego myślenia o podmiocie, próby rozbiórki podmiotu, zastanawiania się nad tym, co ten podmiot konstytuowało, wychodzenia poza i jakby przede wszystkim myślenia relacyjnego, nie?
Ja tak trochę rozumiem człowieka jako relacyjnego z definicji już.
I to jest właściwie najistotniejsze, nie? Dlatego, że być może, oczywiście, że w zależności od paradygmatu, ale wydaje mi się, że mimo wszystkiego, co się dokonało w filozofii, psychologii, socjologii i tak dalej, no to wciąż w takim kolokwialnym i powszechnym myśleniu bardzo mocno stoi autonomiczna jednostka, nie? To znaczy myślimy na co dzień o sobie jako o autonomicznych jednostkach.
Szczególnie w Zachodzie, prawda, w tym naszym kręgu zachodnim, bo na przykład już wschodnie kultury sama tożsamość jest rozumiana kolektywnie z definicji.
Tak.
I tam takie pytanie, jaki jesteś, czy jesteś inteligentny, czy nieinteligentny, ma mniej sensu niż u nas, bo jestem inteligentny, jak mi się da proste zadanie, albo jak mnie się porówna do mało inteligentnych osób. Wszystko to jest kontekstualne, my tego nie widzimy, bo uczymy się zahaczać igłę w miejscu ja, a to nie musi tak wyglądać. Poznanie nie musi się zaczynać od ja.
Przepraszam, że tu pociągnę, ale niedawno się dowiedziałam o tym, że w konfucjanizmie emocje były rozumiane międzyludzko i relacyjnie, to znaczy to było dla mnie coś absolutnie otwierającego.
Taki mind blow, prawda? Ja też to miałam, tak.
Bo przecież my myślimy o tym, że emocje są w nas, są w naszej głowie, w naszym ciele, wewnątrz, są bardzo jednostkowe, bardzo zamykające się na granicy naszego ciała i naszego umysłu. I kiedy pomyśli się o emocjach jako o czymś, co funkcjonuje między ludźmi, w przestrzeni społecznej, wytwarza się w relacjach, to jest coś zupełnie nieoczywistego dla właśnie człowieka zachodniego, zwłaszcza człowieka zachodniego kapitalizmu, nie?
Mhm. Mhm. I tak Nawiązując do tego, co się tutaj stało, takie gry poznawcze to jest coś, co mnie zawsze bardzo kręciło. A okazało się, że poezja jest dokładnie taką samą grą dla mnie, dokładnie tak samo stymulującą i dokładnie te rejony mi pobudzającą w głowie. I tak ja piszę.
Chciałem cię dopytać tutaj od czego zaczynasz tak naprawdę swój tekst arsowy, ars poetyki. Pisanie podmiotem, może nikt tego głośno nie powiedział, ale wiemy to przecież, uznaje się za naiwne, nieprzepracowane psychologicznie, niedojrzałe, mało ciekawe, kobiece, nieawangardowe, wtórne. Jakbyś mogła rozwinąć tutaj tę myśl?
Ja myślę, że w zależności od tego, z jakiej perspektywy się rozpoczyna tę dyskusję, to do innych wniosków się dochodzi, bo wychodząc od języka i od literatury, to właśnie zakłada się, że oczywiste jest to rozróżnienie, że podmiot liryczny i że wymaga się od autora, żeby wyraźnie stawiał granice. Podmiot liryczny to jest kreacja. Ja sobie zdaję sprawę, że ona jest wytworem moim na potrzebę chwili, który ma konkretne funkcje do zrealizowania. I zakłada się milcząco, że moje ja, moja tożsamość jest czymś obiektywnym, czymś budowanym na faktycznych doświadczeniach, czymś obiektywnym. Tymczasem z perspektywy psychologicznej, gdy się to samo pytanie zada, to ja wam powiem, że ja i tożsamość moja jest dokładnie taką samą kreacją, wytworzoną na potrzeby chwili, na potrzeby konkretnej relacji z konkretną osobą, która ma zrobić określone wrażenie i odejść. Dokładnie tak samo jak każdy jeden wiersz. W związku z tym właśnie nie ma sensu to rozróżnienie po prostu, bo tak samo jak podmiot liryczny został przeze mnie wytworzony na potrzeby jakiegoś doświadczenia, pogłębienia tego doświadczenia, pogłębienia zrozumienia określonej części rzeczywistości, tak samo moje ja tutaj jest taką samą kreacją i przepraszam, wyjdę i będę już troszkę inna i tak dalej.
To jest człowiek w teatrze życia codziennego Goffmana, to jest Gombrowicz, prawda?
Tak jest.
To jest jasne, że tak to rzeczywiście wygląda.
Okej, ale też chciałem właśnie jakby uściślić tutaj też może pytanie do was, do państwa, w sensie, czy się zgadzacie z tym, że takie pisanie uznaje się dzisiaj właśnie za jakieś wtórne, za coś, co nie przystoi współczesnemu?
Nie, ja myślę na przykład, że rzecz chyba w tym pojęcie naiwności pisania podmiotem ma miejsce może jedynie wtedy, kiedy pisze się nazbyt od siebie, kiedy zwyczajnie dochodzi do tego, co niekiedy mało początkujący pisarz określa wylewaniem siebie na papier, tak?
W ogóle w poezji konfesyjnej, wyznaniowej, tak?
Tak.
W tych konwencjach.
A czy może być też poezja konfesyjna No, też mogą być różne szczeble, prawda, tej poezji.
A ja bym wróciła właśnie do tego, że 70 czy 80% pisania to jest jednak to, co ja mam do wyznania, bo mnie na przykład bardzo wzrusza konfesyjna poezja pod warunkiem, że ktoś wykonał tę swoją ludzką pracę i ma coś ciekawego do wyznania, bo duża część tej poezji jest po prostu doświadczeniowo nudna. I w tym sensie to jest ten zarzut mój, treściowy, a nie to, że to jest pisane podmiotem i że ktoś się utożsamia z tym, co pisze, bo w moim odczuciu dobra poezja zawsze jest autentyczna w tym sensie, że się utożsamiam z tym, co umiem to przeżyć albo umiem opowiedzieć tak, jakby to było przeżyte.
Oczywiście.
Bo też chodzi mi o to, jak w tym wszystkim rozumieć, nie wiem, kategorię szczerości, nie? W poezji, że czy tak naprawdę czy jej potrzebujemy i jak ją...
Jest to kategoria robocza w moim odczuciu i wcale nie jest to takie z rejestru dobre i złe, w sensie szczery znaczy prawdziwy i właśnie dobry.
Mhm.
To są wszystko robocze kategorie, to dobro i zło na przykład dla mnie.
Mhm.
Szczery jest to element gry po prostu, to jest jedna z reguł gry i nie chcę ich łamać, bo się na to umawiamy.
Chciałem troszeczkę z innej strony Cię jeszcze popytać o kwestie warsztatowe. Mamy debiut, mamy książkę
Chciałam coś zaznaczyć w Bibliotece Młodych wydaną.
w Bibliotece Młodych, tak?
Tak, w takiej serii.
Okej. To
Potwornie mnie to cieszy, musiałam to powiedzieć.
zaznaczmy to. Zaznaczmy to, że tutaj jesteśmy jeszcze wszyscy młodzi, lubimy zabawę i tak dalej. Ale ta książka powstawała już przez dłuższy czas. Ona gdzieś tak... My się znamy, Małgorzato, parę lat i rozmawialiśmy o naszych pisaniu, o wierszach, o innych rzeczach również, ale między innymi o tym. I czekałem, aż ta książka się pojawi i ta książka jest, ale jej pierwsze wersje już powstawały ile? 6? 7?
Coś koło tego, tak, koło 6 lat temu. I to jest dla mnie niezwykle kłopotliwe właśnie mówienie dzisiaj o tym, bo dużej części z tych doświadczeń ja już po prostu nie pamiętam. I jak chcę napisać coś autentycznego dzisiaj o swoim pisaniu, to to już chyba bardziej jest projekt na to, o czym ja myślę w przyszłości. I tutaj to nie będzie spójne, to od razu przyjmuję na klatę wszystkie zarzuty, że piszesz tak, a mówisz tak. Tak, tak robię właśnie.
A też jeżeli chodzi o okładkę, której tutaj nie mamy, okładka jest super, jest na niej postać inspirowana twoją osobą,
Okładka jest totalnie oddana do dyspozycji innej artystce i tak, i
Katarzynie Mielcarek.
Czym się inspirowała i jak to zrobiła, to ja totalnie zostawiłam to jej.
Z tego co wiem, to miała być ona podpisana tylko i wyłącznie, o ile dobrze kojarzę, jako Oczak, tak? Że...
Tak, ja długi czas się tak podpisywałam właśnie.
Czy to jest przypadek, że tutaj w wierszach, które dostaliśmy od ciebie, też jest podpisane?
Nie, ja się tak podpisuję. To była jakaś tam notka redakcyjna, żeby to lepiej nazwać jednak imieniem. Mi jest wszystko jedno, jak mnie kto nazywa, dlatego ja się nigdy nie upieram przy takich...
Bo to też jest takie wychodzenie trochę, wiesz, no spuszczanie z tego tonu, z tego ego swojego, jeżeli gdzieś tam podpisujesz się jako tylko enigmatyczny Oczak, jednak, a...
Mnie się bardzo podobało w tym to, że to jest takie bezpłciowe, że to jest właśnie takie nieosobowe. Mnie się bardzo podoba Oczak.
Chciałem cię zapytać również o to, że bo dowiedziałem się, że zaczęłaś pisać wiersze swoje pierwsze jako już osoba dorosła. Że nie miałaś tej fazy, którą jednak ma sporo osób zajmujących się poezją, że pisania wiersze zwłaszcza jako osoby nastoletnie. Zaciekawiło mnie to o tyle, że ja miałem podobnie, że swoje pierwsze wiersze napisałem już jako dorosły facet. I zastanawiam się do dzisiaj, czy to jest przewaga, czy coś mnie ominęło. Jakie ty masz podejście do tego? Czy może to jest nieistotne w ogóle, że zaczęliśmy troszeczkę później niż z tą poezją?
Ja bym chyba jednak myślała o tym, że jak się coś robi w bardzo młodym wieku, są takie okienka w ogóle rozwojowe i myślę sobie, że jednak jak się ma tych lat 15-16 i ta emocjonalność się i uczy się tego, jak to przekładać właśnie na słowa, to jednak tam bym szukała przewagi. Ja przyznaję się szczerze, miałam bardzo dużo rzeczy do nadrobienia po prostu sobie życiowo, zanim się dogrzebałam do takiej warstwy siebie, która w ogóle mi pozwoliła na kontakt ze światem na tyle szczery i żebym to mogła zrobić. I dla mnie tym pierwszym językiem takiego kontaktu ze światem był taki język suchy, język naukowy. Był dla mnie prostszy, był dla mnie bezpieczniejszy. I musiałam sobie dorosnąć dopiero do tego języka mniej formalnego.
Okej, bo ja też patrzę na to z tej...
Ale patrzę na to raczej jako na handicap. Powiedziałabym, że utykam i <laughs>
Okej. Bo z drugiej strony dla mnie to też są jednak pułapki tego nastoletniego zachłyśnięcia się poezją, jakiegoś zbytniego zakochania się w pewnych dykcjach, w pewnych poetach, poetkach, ich wierszach, tego, że no taki lęk przed wpływem, nie? Po prostu jednak tego, że jeżeli ja głównie inspirowałem się, nie wiem, jakimiś tam wcześniej filmami, prozami i tak dalej, to Tak bardzo nie wpadłem w pewne jakieś, nie wiem, nie inspirowałem się nigdy Podsiadłą, no, co mnie cieszy na przykład, nie?
Ale to się, wiesz, to się zmienia, nie ma tej reguły, bo są autorzy, którzy faktycznie jakoś tak działają, ale weźmy takiego Półkę, dajmy na to. No przecież Półka, kiedy umierał, to miał 24 lata. Facet w ciągu tego czasu zdążył wydać 4 książki, które każda była już inna zupełnie i jakby Półka, ten młodzieńczy, znany z Rewersu, czy tam z Paralaksy w Weekend, takiej edycji powiedziałbym post wczesno-siwczykowej, Siwczyk swoją drogą też doskonałym przykładem na potwierdzenie tego, o czym mówię. To jest zupełnie inny Półka niż ten, którego mamy już potem w zespole szkół. Ten Półka odkrywany potem na nowo. To był co prawda wyjątkowy w mojej opinii talent Półka, więc faktycznie troszkę innymi kategoriami się go mierzy niż większość po prostu poetów, ale to też jest możliwe. No Siwczyk inny temat, kiedy cały czas się patrzy jakby na niego pod kątem, bardzo często jak ludzie rozmawiają o Siwczyku, to mówią o tym, że grał wojaczka i wydał tą książkę Dzikie Dzieci, którą wygrał Bierezina, kiedy miał lat 17, nie? A potem jakby Siwczyk już nawet w kolejnym tomie, Emil i my, zdaje się, ten tom się nazywał, już był zupełnie inny, bardzo lakoniczny i to był taki minimalizm, który był dość charakterystyczny, a potem jakby Siwczyk zaczął realizować ten swój bardzo trudny, ale z jakichś powodów konieczny do realizowania projekt, nie? Który się śledzi jakby z mieszanymi co najmniej uczuciami. Więc też jest tak, że jakby pewne, nie wiem, błędy młodości są też wliczone w koszta i myślę, że to nie jest tak, że wiesz, że jeżeli faktycznie wydajesz książkę w bardzo młodym wieku, no to potem już musisz być przywiązany do tego, co robisz wtedy, no bo też w naturalny sposób to ewoluuje. A czy to dobrze, czy to źle, że istnieją młodzieńcze wiersze? Ja myślę, że dobrze, że im więcej różnych wierszy istnieje, to tym lepiej, gdyby wszyscy jednak pisali w taki sam sposób.
Nie ma zasady, tak? Nie ma ten, ale byłem ciekawy, jak to postrzega nasza bohaterka. Chciałem Cię jeszcze zapytać, ponieważ no wiem o tym między innymi, bo opowiadałaś o tym na premierze swojej książki z Miłoszem Biedrzyckim, że te wiersze zaczęłaś pisać jak kończyłaś
Studium literacko-artystyczne.
studium literacko-artystyczne. Jeżeli rozmawiamy o warsztacie, to myślę, że jest to jednak dobry moment, żeby o to Cię po prostu zapytać, bo jednak nie jest to bardzo popularna jakby powiedzmy sfera czy metoda uczenia się pisania w Polsce szkoły pisania, tak? Jest to coś popularnego od lat kilkudziesięciu, powiedzmy na zachodzie, w Stanach Zjednoczonych, natomiast w Polsce, przynajmniej z tego, co ja się orientuję, nie bardzo. I chciałem cię zapytać o to doświadczenie i jak ono wpłynęło na ciebie, jak wpłynęło na twój warsztat.
No właśnie, bo tutaj chyba trzeba rozdzielić dwie rzeczy. Co to było dla mnie za doświadczenie? Absolutnie cudowne. Jest bardzo mało w ogóle w życiu dorosłego człowieka takich momentów, kiedy może poznawać ludzi innych niż my sami. Tworzymy takie klitki. Jak jestem lekarzem, rozmawiam tylko z lekarzami, nie jestem w stanie zrozumieć prawnika i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie było bardzo odświeżające, ożywcze i konieczne w ogóle do przetrwania dalszego i swojego rozwoju prywatnego.
Takie konfrontowanie się z ludźmi, którzy absolutnie nie wiedzą, o czym ja do nich mówię, jak mówię po psychologicznemu, konieczność przełożenia tego, co ja chcę powiedzieć, tak, żeby mnie ktoś zrozumiał, wzięcie za to odpowiedzialności i właśnie wdawanie się w tego typu relacje. W związku z tym samo doświadczenie super otwierające. Samo to, że ktoś mi kazał napisać wiersz, ja bym nie pisała wierszy i ja będę też pisać prozę, prozę poetycką, również taką opartą na mikronarracjach. I tak naprawdę to tego dotyczy bardziej ten mój tekst programowy. Ale właśnie samo to wyzwanie, ono mnie bardzo otworzyło i tutaj oczywiście ogromna rola. Natomiast jeżeli chodzi o warsztat, ja nie lubię tego zjawiska tych szkół amerykańskich, szkół poezji, gdzie jest ten nurt tak czytelny i przewidywalny i ale to jest bardziej prywatne, osobiste odczucie. I raczej nie nauczyłam się pisać wierszy w szkole.
Okej, tutaj ubiegłaś moje jedno z ostatnich pytań
To była ta moja adolescencja właśnie późna ta.
o twoje plany artystyczne na przyszłość. Mówisz, że to będzie proza poetycka, tak?
Tak, proza pisana w taki sposób ze złamaniem trochę formy, w sensie, że ta forma to już nie jest bardzo spójna, pełna narracja, tylko właśnie mikronarracja, troszkę takie wiersze, tylko że pisane, tylko że dłuższe, trzystronicowe na przykład, pisane ciągiem. Taki trochę właśnie eksperyment z formą na pograniczu poezji i prozy.
Super, ale dalej zabawa i tylko dłuższe formy.
Zabawa. Ja tam się bawię tym, nie wiem jak czytelnik właśnie, ja się bawię.
Ja jako czytelnik też się bawiłem bardzo dobrze. Jakieś pytania od Państwa? Jakieś komentarze? Jeżeli nie, to dziękuję Ci bardzo, Małgorzato, za rozmowę.
Dziękuję pięknie.